Witam Was na moim pierwszym filmiku na tym kanale. Dzisiaj porozmawiamy o właściwościach pierwiastków chemicznych na tle układu okresowego. Pierwiastki w układzie okresowym nie są zamieszczone przypadkowo. Ich ułożenie może zdradzić nam wiele cech, które dzisiaj przedstawię. Oglądając ten filmik, polecam mieć przed sobą układ okresowy, gdyż będzie po prostu łatwiej wszystko rozumieć. Ja w swoich filmikach używam układu okresowego ze strony CKE, czyli tego, który jest dostępny na maturze. Do tego, jak zmienia się promień atomowy w układzie, rozważymy dwie rzeczy. Weźmy pod uwagę pierwiastki drugiej grupy, czyli na przykład beryl i stront. Beryl, leżąc w drugim okresie, ma dwie powłoki elektronowe. Stront natomiast, leżąc w piątym okresie, ma już ich 5. Jak widać na rysunku, im większa liczba powłok, tym oczywiście promień atomowy pierwiastka również się zwiększa. Dlatego idąc w dół grupy, promień atomowy rośnie. Co może wydawać się mało intuicyjne, promień atomowy rośnie również na lewo układu okresowego. Weźmy pod uwagę pierwiastki trzeciego okresu, czyli sód i chlor. Sód ma liczbę atomową równą 11, czyli w jego jądrze znajduje się 11 protonów, natomiast chlor ma ich o 6 więcej. Jak wiadomo, protony oddziałują z elektronami, a zatem im mniejszy mamy ładunek jądra, tym oczywiście to oddziaływanie jest słabsze. Słabsze oddziaływanie sprawia, że takie elektrony są mniej przyciągane przez jądro, a zatem odległość pomiędzy elektronami a jądrem jest większa. Podsumowując, im mniejszy mamy ładunek jądra, tym promień atomowy jest większy. Cechą charakterystyczną metali jest to, że łatwo tracą one swoje elektrony walencyjne, by stawać się kationami. Charakter metaliczny mówi nam właśnie o tej tendencji. To znaczy, im bardziej metaliczny jest dany pierwiastek, tym łatwiej traci on swoje elektrony walencyjne i staje się kationem. Charakter metaliczny rośnie w dół układu okresowego oraz w lewo. Można to łatwo skojarzyć, gdyż z lewej strony układu mamy typowe metale, które każdy z nas zna, takie jak na przykład sód, potas czy magnez.
Teraz bierzemy pod uwagę metale. Aktywność chemiczna mówi nam o tym, jak łatwo metal odrywa elektron i wchodzi w reakcje chemiczne. Im bardziej aktywny jest metal, tym oczywiście łatwiej mu to przychodzi. Cecha ta jest ściśle powiązana z charakterem metalicznym, albowiem im bardziej reaktywny jest metal, tym bardziej jest też oczywiście metaliczny. Aktywność metali rośnie więc w dół grupy oraz na lewo układu okresowego, a najbardziej aktywnym metalem jest więc franc. Dlaczego jednak tak się dzieje? Jak już było wcześniej powiedziane, im niżej w układzie okresowym, tym promień atomowy jest większy. W związku z tym elektron walencyjny francu znajduje się o wiele dalej niż jest to w przypadku litu. Taki elektron walencyjny, który leży dalej od jądra, łatwiej oczywiście oderwać, przez co łatwiej wchodzi on w reakcję, co sprawia, że taki pierwiastek jest bardziej aktywny. Niemetale znajdują się głównie z prawej strony układu okresowego pierwiastków, oprócz wodoru. Niechętnie oddają one swoje elektrony walencyjne, a raczej mają tendencję do ich przyciągania. Ich aktywność rośnie w górę grupy oraz na prawo układu okresowego pierwiastków. Łatwo też wywnioskować, że najbardziej aktywnym niemetalem jest fluor. Ktoś może się zastanawiać, dlaczego to nie hel jest najbardziej aktywnym niemetalem, skoro leży najbardziej na prawo i najwyżej. Należy zwrócić uwagę, że hel leży w 18. grupie układu okresowego, a w tej grupie znajdują się helowce, czyli pierwiastki, które są bierne chemicznie, czyli takie, które po prostu nie ulegają reakcjom chemicznym. W takim razie w naszych rozważaniach nie bierzemy ich pod uwagę. Elektroujemność to cecha, która mówi nam o zdolności do przyciągania elektronów. Im wyższa jej wartość, tym pierwiastek chętniej przyjmuje elektrony. Jak wiemy, metale chętnie oddają swoje elektrony, dlatego mają niskie wartości elektroujemności. Niemetale natomiast przeciwnie niż metale, chętnie przyjmują elektrony, zatem ich elektroujemności są większe. Jako że niemetale znajdują się z prawej strony układu okresowego, a jak wiemy elektroujemności niemetali są duże, to elektroujemność w całym układzie okresowym rośnie na prawo oraz w górę grupy.
Łatwo zauważyć, że zmienia się ona tak samo jak aktywność niemetali. Dlatego też fluor jest również pierwiastkiem, którego charakteryzuje największa wartość elektroujemności. Skoro elektroujemność rośnie na prawo i do góry, to zmniejsza się na lewo i w dół. Patrząc w układ okresowy, możemy zobaczyć, że to ces i franc mają najniższe elektroujemności, co zgadza się z tymi zasadami. Jak już wiemy, fluor jest najbardziej aktywnym niemetalem, a także ma najwyższą wartość elektroujemności spośród wszystkich pierwiastków. Nieprzypadkowo wygrywa on w tych rankingach. Fluor, skoro ma wysoką wartość elektroujemności, to łatwo przyjmuje elektrony. Łatwe przyjmowanie elektronów to duża reaktywność wśród niemetali, co wiąże te dwie cechy. No właśnie, co to jest energia jonizacji? Energia jonizacji jest to taka ilość energii, jaką należy dostarczyć do pierwiastka, aby oderwać od niego elektron. Jeśli od pierwiastka oderwiemy elektron, to oczywiście przyjmuje on ładunek dodatni. Jak też wiemy, metale łatwo oddają swoje elektrony walencyjne i przyjmują ładunki dodatnie. Sprawia to, że nie potrzeba dużo energii, aby oderwać te elektrony, zatem metale mają niskie energie jonizacji. Odwrotnie jest w przypadku niemetali. One nie lubią oddawać swoich elektronów, dlatego też ich energie jonizacji są wysokie. Tak więc energia jonizacji będzie rosła w górę grupy oraz na prawo układu okresowego. To już wszystko, co chciałam omówić w dzisiejszym filmiku. Na wszelkie pytania odpowiem w komentarzach. Zapraszam także na mojego Instagrama, który zostanie podany w opisie poniżej. Mile widziane będą łapki w górę. Dziękuję.